Okej, cześć, z tej strony kotek321, dzisiaj jest Adrian, siemanko.
Siemanko.
No i jak pamiętacie, było wcześniej tamto, ale teraz zaczynam od nowa. Teraz ja jestem kotek321 i myślę, że będę Polską? Nie, Polska słabo wygląda, Szwajcaria. Nie, będę dalej Hiszpanią. A czekaj, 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 czekaj. A tak, jeden słabo. Będę Ej, kto to przyrobił? Dobra, teraz będzie ser. Nie. No szybciej. USA. Różowo. I jedziemy. Rozpoczyna kotek321, czyli ja. Pamiętajcie, wygrałem z nim wcześniej. Nie powiem wam ile, bo musicie obejrzeć tamten odcinek. Ale ważne, żeby go pokonać, tylko tyle się liczy. O, mam dobre, dobre, bardzo dobry wiatr po narty, znaczy... No jakoś tak narty, nie wiem, może... Nie, nie, no kurde, za mocno przytrzymałem. Ale dupsko, kurde. Kurde, on może prowadzić.
Teraz patrzcie na srakę, jak skacze.
W różowym. Tyle twarzy.
Kupę robi. Kupę robi. Ale dobry skok, bardzo dobry, bardzo dobry. Ale ładnie, ale ładnie. Lecisz, lecisz. Piotr Żyła, Piotr Żyła, najdalszy jego skok.
Dalej skoczyłeś, ale punkty też słabe. Dalej, czyli że ja przegrywam, tak? Okej, trzeba daleko skoczyć. Wystarczy daleko skoczyć i go zniszczyć. Okej, skaczemy równo, nie dajemy się. Skaczemy równo, równo, skaczemy równo, do końca, do końca, do końca. Dobrze!
Słabo.
Już nie.
Słabo.
Teraz modlimy się, żeby słabo skoczył. Na prowadzeniu go też, ale on ma skok, proszę cię, nie daj rady. Możesz tak lekko walić na spację.
Dobrze.
A nie! Wygraliśmy! Ludzie, wygraliśmy! Pierwszy raz! Jest! Jest! Wygraliśmy! Serio? Serio? Jest! Wygraliśmy! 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 Pamiętaj, że ja zawsze wygrywam.
Bo ty prowokujesz.
Zrozum to. Tak, ciekawe jak. Powiedzcie w komentarzach, jak ja prowokuję. Powiedzcie mi. No, pysznie. Prowadzimy. Adrian mówi lekko. Dobry skok. Nie, nie powiem, że zły. Ale i tak ja dalej skoczyłem. Dokładnie. To nawet <laughs> dopiero do początku. Na pewno ja prowadzę. O tak, dobry. O lekko to naciśnij. Dziękuję. No i jedziemy dalej.
Dobra, wygraliśmy. Ja się znowu.
Zabiłem się.
Dobra, teraz <laughs> to się dobre epickie. Teraz kotek 321 musi dalej skoczyć. Wiesz, że ty wygrywasz? Ale dopiero jak teraz ja skoczę, to ja tutaj przyjmuję dyspozycji. Dalekie skoki. Pysznie. Widzisz, ja dalej skaczę od ciebie. Nie pokonasz mnie nigdy, Adrian, bo ty słaby jesteś. Ja rozpoczynam dzisiaj i... Co powiesz na bank? Weźcie ludzie, jakiego cisnę, ty się obraża, serio. Oj, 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 oj. Daj mi siebie. Epickie. Dobre. Nie no dobra, przegrałam.
Mama.
Możliwe, że w kolejnym odcinku będziemy grali na trzech, bo moja siostra właśnie przyszła.
Gdzie mamo?
No nie, będę mieć słaby sąd. Ale ja zawsze będę walczył do końca. Ja nigdy się nie poddaję.
To czemu myśli to i
Mogę przegrać? Mogę. Ale mówię, że będę walczył do końca.
Zabij się już.
Nie, nie chcę się bijać. Chcę z tobą wygrać. Mateusz.
Nie pobijesz tylu. A tylko mi się masz tyle pobić. Właśnie. No i pobił.
Bity, ale czy to wystarczy? Na razie ja prowadzę.
Lila. Cześć.
A skoku się ma.
Cześć.
Musisz oddać skok stówę.
Cześć!
Cześć, zaraz dołączę do nas też Paulina, więc wiecie. Więc to będą takie podwójne skoki. O, ale będzie fajowsko.
A, to ty nagrywasz, spoko.
No widzisz. I ona będzie z nami grała. Nie, no dobra, spoko, Adrian, dzięki za wygrano.
Chcesz?
Spoko, daleko. Pięknie.
Lilu.
Dobra. Myślę, że to będzie tyle. Powinna zagrać z nami?
A co?
Skoki.
Nie.
Wiesz, że można wybierać drużyny.
Dobra, dobra.
Dobra, ona nie chce. No więc kontynuujemy dalej. Teraz jest 2-1, tak? Jak się nie mylę. No. A miało być lekko. No. Ja prowadzę, wiecie. Teraz musimy oddać bardzo dobry skok. O, on oddał na przykład słaby. Bardzo dobrze. Musimy bardzo daleko skoczyć. Będzie bardzo mi przyjemnie. Jedziemy, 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 jedziemy i skoczymy. O, dalekie skoki. To lubię. To lubię. Czy będzie daleko, czy będzie Mateusz mistrzem świata?
228 metrów, tak jest. Uff, prowadzę ja.
Czy to pobije ten skok sraka, czy pobije ten skok sraka?
Nie przebiję. Jest najlepszy.
Zobaczymy, ile musi skoczyć. Nie, źle się wybiłem.
O.
Źle się wybiłem. On się tego nie ogląda.
Najsłabszy skok. Ale oczywiście teraz ja ciebie dobiję. Prowadzisz na razie. Ale ja muszę wyskoczyć. Bo inaczej ty wygrasz. <laughs> Nie no, nie ma szans. Adrian, pójdź to. Oszuście. Okej, nie ma szans. Miałeś coś do powiedzenia.
No to oszukujesz.
Ojej.
No i tak wygrałeś.
Wygrałem, wygrałem. Dobra, to chyba będzie na tyle. Co? Dobra, ja. Jeszcze jedna seria, tak na szybko teraz, ok? Bo czasu może nie starczyć, to na szybko. Jest 3-1. Na szybko jedziemy. Oczywiście muszę zdobyć czwarty punkt. Wtedy będzie nam wszystkim miło. Adrian przegra. Złodziej niemiecki. Kurde, dlaczego to tak się dzieje? Elo, punkty żelo. Dawaj, ziomek. Dawaj, ziomek. Dawaj, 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 dawaj. O, o. O, o. O, o. O, o. Yeah.
Dla mnie punkty są najlepsze, a dla ciebie są słabe.
Okej, tylko kilka punktów przewagi, spoko. Jest to jakby równo, więc to będzie start.
Tak zabawa.
Kiełbasa była, za dużo kiełbasy jak wczoraj. Dalekie skoki. Dalekie skoki. Ale gdybym równo wylądował, to bym wygrał. No dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ja to zrobiłem? No dobrze, postawię się do końca. Co uda mi się to zrobić? Co uda? Co uda? Co uda? Co uda? O, mam szansę, mam szansę, ja mam szansę. Ludzie, mam szansę! Nie doszło do czerwonego. Jest! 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 Please! Jesus, Jesus, Jesus! Nie, przegrałem. No dobra, no to na razie. Wygrałem! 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 Dobra, cieszę się, żegnam się z wami. Subskrybować, lajkować. Pożegnaj się przegrany.